Cześć, witajcie, ja jestem TheVolt100, a przed wami, w sumie jak i przede mną, jest gra Portal 2 i materiał, który zapowiadałem już w ostatnim odcinku Przygód Volta, czyli taka sonda, która, kurde, jakby to powiedzieć, taka sonda, która po prostu zadecyduje o tym, czy ja będę robił taką serię właśnie z Portala, czy też jej nie będę robił, no i tak dalej. No zobaczymy w każdym razie. Wczytajmy sobie jakąś sensowną grę, w której, no powiedzmy tutaj będzie może fajnie. No. Ja będę przechodził sobie grę powoli teraz, a potem jak już przejdę ten poziom, może powiedzmy, no jeden poziom ustalmy, to powiem wam szczegóły tego wszystkiego. Wow. Jezu. Nieważne, jakaś fabryka, nie wiem, bramy, coś tutaj naprawia, nie wiem, tak naprawia się, wszystko GLaDOS naprawia. Wow. Okej. Mamy trzy takie cosie, co to robi? Aha, okej. Laser przez to przebiega, o Boże. To się napędza i tak dalej, i to tam ładnie bierze i wszystko jest ślicznie. To te dwa można połączyć chyba, tak. Ach, kostkę popchnąłem. Te dwa można połączyć. A tu szczelimy portal, patrzcie jak łatwo. No nie łatwo, dobra, trochę tu, trochę tu, o, dobra.
You know how I'm going to live forever, but you're going to be dead in 60 years?
Już. Posłuchajmy GLaDOS.
Well, I've been working on a belated birthday present for you. Well, more of a belated birthday medical procedure. Well, technically, it's a medical experiment.
Tak, no dobrze, że jest prezent, no i dobrze.
What's important is it's a present.
I tak, tutaj zapiszemy, bo że w ogóle w windach coś jechało dziwnego. To było bardzo krótkie, wiem o tym, to może jeszcze kawałeczek, wiecie, jeszcze sobie zjedziemy na dół i co znowu zobaczymy, może jakąś część chociaż poziomu jakiegoś najbliższego zrobimy. Zobaczę, co tutaj przed nami jest.
That jumpsuit you're wearing looks stupid.
GLaDOS niech się znowu wygada.
That's not me talking. It's right here in your file. On other people it looks fine, but right here a scientist has noted that on you it looks stupid.
Wieżyczki, kurde.
Well, what does a neck-bearded old engineer know about fashion? He probably... Oh, wait, it's a she. Still, what does she know? Oh wait, it says she has a medical degree. In fashion. From France.
Dobra, GLaDOS sobie chyba pogadała. O, da się coś takiego zrobić śmiesznego.
Nie strzelaj we mnie, wieżyczko niemądra. Chcę tu wejść. Halo. Wpuścicie mnie? O, dobra. Okej. Zobaczmy, co jest dalej. Nie, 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 nie. Więcej wieżyczek. Dobra. Słuchajcie, tutaj zapiszemy sobie grę w tym miejscu. Ładnie. I wrócimy do głównego menu i już wam mówię szczegóły. Będzie to wyglądało właśnie tak, że ja sobie, jak widzieliście, gram, komentuję, jak zwykle w takim swoim sposobem, czyli dość głupkowatym, możemy powiedzieć nawet. No. I teraz jako, że to jest materiał, takie głosowanie wasze, no bo jak to inaczej nazwać? Gram w Portal teraz, dwójkę. I chciałbym zrobić z tego serię, bo gra mi się podoba. Fakt, że było dużo serii, wiem, że robił serię CTSG i tak dalej, ja mniej więcej fabułę tej gry znam. Tak więc dla mnie to raczej dużo niespodzianek nie będzie, chociaż część już zapomniałem, ponieważ ja oglądałem całą serię z Portala dwójki od CTSG, to było dość dawno w sumie. No i część już rzeczy zapomniałem, no ale bardzo chciałem przejść tą grę i myślę, że bardziej mi się miło przechodziło. Jestem na razie gdzieś jakby właśnie w 1/4, w 1/3. No. I teraz tak, jeżeli chcielibyście zobaczyć serię z Portala, to znaczy od zera, czyli od zera byśmy zaczęli od nowa, do końca samej gry, to tak, komentujcie pozytywnie, to ważne, ale decydować będą tutaj łapki, tak, no bo ja właściwie nie mam innego sposobu na jakiekolwiek głosowanie, jak właśnie te łapki. Więc ustalmy sobie, że 10, nie, nie 10, że 12 łapek w górę to będzie oznaczało, że serię z Portala zrobię. Oczywiście może być więcej, ja tam zachęcam, nie? Ale 12 będzie oznaczało, że seria będzie na 100%. Więc to tyle właściwie, co miałem do powiedzenia. Tyle, tak to będzie wyglądało, już mówiłem. No i tyle. Komentujcie, tak, łapki w górę dawajcie, głosujcie, decyzję zostawiam wam. Ja teraz jeszcze wam powiem, że wyjeżdżam na wakacje na tydzień, wrócę około 20 sierpnia. Tak więc dopiero wtedy możecie się spodziewać kolejnych odcinków, aczkolwiek nie wykluczam, że w czasie pobytu na tych wakacjach coś wrzucę, jeżeli będę miał wystarczająco dobre łącze, tak? No i tyle. Więc jeszcze raz zapraszam do komentowania, zapraszam do głosowania w postaci łapek w górę. I tyle, decyzję zostawiam wam. Cześć, trzymajcie się, na razie. TheVolt to pozdrawia was, jej!